Poznawali siebie i swoje mocne strony oraz motywowali się do działania. Uczniowie szkoły podstawowej w Sierakowie Śląskim wzięli udział w projekcie edukacyjnym Tydzień Uczniowskiej SuperMocy.
Jest to projekt ogólnopolski. Co roku mnóstwo szkół bierze udział właśnie w tygodniu tak zwanej supermocy. Celem jest zmotywowanie dzieci do nauki i nauczenie ich, w jaki sposób mogą się uczyć, żeby uczyły się efektywnie oraz w jaki sposób mogą spełniać swoje marzenia. Nie zrażać jakąkolwiek porażką, a wręcz przeciwnie, ta porażka ma ich motywować do tego, żeby osiągać swoje cele.
W tym roku hasło przewodnie projektu brzmiało: Sukces jest jak wspinanie się po drabinie. Dlatego dzieci w kreatywny sposób ją przyozdobiły. Dodatkowo na korytarzu zawisły klucze i liście z inspirującymi oraz mobilizującymi hasłami. Młodzież wykonała również słoiki motywacyjne.
To jest słoik z karteczkami motywacyjnymi. Wymyślałem je sam. Na przykład do sukcesu nie ma żadnej windy, trzeba iść po schodach. Aby przebyć 1000 mil, trzeba zrobić pierwszy krok i tak dalej. I takich haseł jest tam 10. Te słoiki chyba będą postawione, każdy będzie sobie mógł przeczytać. Na pewno będę korzystał, będą motywować mnie do nauki.
W ramach projektu dzieci mogły także wysłuchać prelekcji na temat sposobów i metod efektywnej nauki.
Zaproponowane przeze mnie formy podczas samego wykładu były też dla uczniów, wydaje mi się, atrakcyjne i one też aktywizowały ich samych. Formy, które tutaj proponujemy, są urozmaicone, więc też wydaje mi się, że tutaj żadna nuda też się nie ma prawa wkraść. Przede wszystkim te działania są dla ucznia i mają też pokazać im, że warto działać, warto być proaktywnym w życiu.
Po tym wykładzie jestem bardziej świadomy tego, na przykład jak rozprasza nas urządzenia elektroniczne. Jest to bardzo mądry projekt w szkole, można przez niego się wiele dowiedzieć.
Na pewno będę uczyć się innymi metodami. Dowiedziałem się, że trzeba dużo różnych rzeczy robić, których nie robiłem wcześniej. Na przykład wszystko podkreślać kolorami, wtedy lepiej się uczy, wietrzyć pomieszczenia. Dużo zapamiętałem.
Dodatkowo młodzież rozwiązywała testy pomagające ustalić najlepszy dla nich styl przyswajania wiedzy.
Jesteśmy wzrokowcami, słuchowcami, dotykowcami. Mieliśmy rozwiązać te testy, 17 pytań. Wyszło mi z tego, że jestem wzrokowcem.
Mi wyszedł, że ruchowo i to się ze mną bardzo zgadza, dlatego że ja nie umiem wysiedzieć w miejscu. Dlatego ja zawsze jak się uczę, to podczas tego często na przykład się ruszam, tak mi jest łatwiej po prostu.
To był tydzień pełen pomysłów, inspirujących i twórczych działań, kreatywności oraz motywacji do realizacji postawionych sobie celów.